Totalnie normalne podobność na drzewa, w co normalnie <laughs> też nie wierzę, bo to jest Reddit i właśnie czegoś takiego się można było spodziewać. God damn it, co to jest w ogóle za piątka tutaj? Czy ktoś to zauważył poza mną? Pomijając fakt, że woda się w ogóle rozlała. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to spoko, bo ja chyba też nie wiem, ale mam wrażenie, że to była tylko animacja 3D. A dzisiaj przejrzymy sobie jeszcze dużo filmów, w których nie będzie wiadomo, o co za bardzo chodzi, a ja będę się starał wam wyjaśnić, bo jesteśmy na Minecraft Reddit, czyli w serii, w której przemierzamy sobie internet i robimy wielki przegląd, więc zostawcie łapkę w górę i lecimy z koksem. No, czy jakoś tak to się mówi, nie? Typ odtworzył łódkę z Minecrafta w prawdziwym życiu. Co jest? Ej, to naprawdę działa? Chyba? Znaczy nie wiem, szczerze mówiąc, on wygląda troszeczkę w tym niestabilnie, ludzie też na niego patrzą, czy przypadkiem on się teraz nie wywróci. A ma dwa wiosła, to dobrze, że ma dwa wiosła, bo może jakoś w miarę prosto płynąć. Dziwne, że mu to nie przecieka, bo wygląda, jakby to było zrobione z jakiegoś naprawdę sklejaka, a nie drewna nawet. Ale chłop pływa i żyje i ma się dobrze, może w przyszłości powinien konstruować łódki. To wygląda mocno jak miasto, ale najdziwniejsze miasto, jakie w życiu widziałem, bo takie miasto w skali sami widzicie jakiej. Jeden blok to jeden budynek czy coś, w sensie, no widzicie OCB. Tu jest jakiś park, tu jajo smoka ogromne, nie wnikam. Kiedy znajdziecie Fletchera? <laughs> Fletcher, tak, 32 patyki za jeden emerald, to jest biznes. Przepłynąłem 2,5 tysiąca bloków z tym villagerem. Dlaczego się zmienił? Co to znaczy, że się zmienił? To znaczy, że zmienił swoją posadę? Na razie nie wiem nawet, jaki to jest, szczerze mówiąc, ale dobra, zobaczmy, tutaj gościu wchodzi po coś, rozlewa wodę, żeby móc wpłynąć na górę. Okej, jakieś przeładowanie chunków było chyba chwilowe, nie wiem, tak mi się wydawało. Dobra, jednak inaczej tą wodę. Ej, co jest? Ta woda, o, dobra, bo to jest Bedrock Edition, to wiecie, tam są takie... <gasps> Co? Zamienił się w pillagera? Ej, co? Tak się da? Jak? Dlaczego tak się dzieje? Jak planować poprawnie rzeczy, zanim je wybudujecie? No, w teorii można tak planować, w praktyce to różnie wychodzi, ale nie, no tak się robi, w sumie tak prosy robią. Syn mnie wciągnął w Minecrafta. Chciałbym to znać jako dziecko. O kurde, ale dobra, gościu nieźle buduje nawet. Dlatego nienawidzę kopania diamentów. Ej, właśnie, wiecie co, ja mam taką myśl, że ten koper w nowej wersji, jego się spawnuje zdecydowanie za dużo. To znaczy, nie wiem, czy ktoś z was potrzebuje tyle kopru, naprawdę, bo mi się wydaje, że on naprawdę tylko tam zaśmieca. Znaczy, dobra, no Doknes, nic nie każe tego wykopywać. No ale mnie to wkurza, tego jest więcej niż nawet węgla. O nie, dywan z zombiaka, to jest bardzo złe. A to co to jest? To jest... Ej, co? Co? Ej, co to jest? Ej, to jest straszna maszyna. <gasps> Czy on go wrzuca na śmierć? Nie, nie, on go wrzuca na śmierć. O nie, to jak w Star Warsach, kiedy wrzucili na tej pustynnej planecie tych dwóch do walki z potworem. Przecież to jest bestialstwo. Jeden blok wody. Jeden blok wody? Ale co jeden blok wody? Jeden blok wody wszystko zepsuje? Czy OCB? Ten jeden blok wody. No ale też nie wiem za bardzo, co chodzi. Czy chodzi o to, że No w sumie dobra, już nawet nie będę zgadywał, bo nie mam pojęcia. Oj, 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 oj! Creeper akurat był w tej wodzie, co jest? Ale gość miał farta. Mój ulubiony sposób na transportowanie villagerów. Ej, co jest, tak można? Wiecie co, szczerze mówiąc, ja nawet nie chciałbym tyle zwierząt normalnie transportować, a jeszcze tak transportować villagera, to jest w ogóle, to jest na pewno wkurzające. Ale wiecie co, najdziwniejsze jest to, że ci villagerzy po prostu nie wracają już tam, jakby on idzie tak jak te zwierzęta, za tym, znaczy ja wiem, że one go pchają w teorii, no ale w praktyce przecież jak on jest w wiosce, to on nie wraca sam do domku, jak jest za daleko czy coś? Czy tylko mi się wydaje, czy <laughs> żółta świeczka wygląda jak musztarda, a czerwona jak ketchup? Coś w tym jest i na pewno będzie taka dekoracja za jakiś czas gdzieś górowała na mapkach. Excuse me what? Excuse me what? Co się tutaj stanie? No ma całkiem ciekawy dom, robiony z tego brzydkiego drewna, którego nienawidzę. Dobra, ma tam dwa aksoloty, dwa nietopery i ma jeszcze jakieś rybki ze sobą. Co jest? Walnął piorun i je zabił. Walnął w ogóle przez sufit? Czy tak się da? Halo, pioruny w Minecraft? Tutaj typ coś zbudował. On zbudował Charizarda. Dobra, on zbudował Charizarda, teraz go renderuje na mapie. A zaraz pewnie będzie go układał jakoś. Więc sobie przewijmy do tego momentu. Dobra, to jest ten moment. Ej, całkiem kozacko to wygląda. W sumie, nie? Taki obrazek mieć z Charizardem, no tylko to tło, no. Ale dobra, no chyba nikomu by się nie chciało tyle tego robić. Ej, co to jest? Ktoś narysował drzewo, bo to jest chyba, no, narysowane, ale w bardzo, ale to bardzo ciekawym stylu. Podoba mi się. Taki mroczny trochę. O, a to nowe tereny z Minecraft 1.18. Bo w 1.18 dodali klify i takie rzeczy pokroju na przykład tego, że biomy na siebie nachodzą, to znaczy biomy mogą być różnej wielkości niezależnie od biomu, mogą być pod sobą, dużo rzeczy się pozmieniało w biomach i teraz na pewno ciekawe rzeczy się będą działy na naszych minecraftowych światach. Proszę nie mówcie mojej mamy, że sadzę kryształ w mojej bazie. Ojoj, jak to przeczytałem, dopiero zrozumiałem, o co chodzi. Timelapse zbudowania mojej łódki. Okej, ta łódka na razie nie wygląda, jakby była jakaś specjalnie odkrywcza. Ej, zaraz, w tym jest łódka. Tak for real. Czy to będzie pływać? To nie będzie pływać. To nie ma szans, żeby to pływało. Ale można w to usiąść. Ej, fajnie to wygląda i naprawdę, no, może to wsiąść, więc jest w miarę praktyczne. Znaczy praktyczne to nie jest wcale, ale dekoracja nawet jest imersyjna. Spyglass potrafi ranić. Co to znaczy? Ej, co jest? Ten villager podszedł, wyrzucił Spyglassa i wrócił do domu. Wytyfy. Okej, nigdy nie widziałem czegoś takiego w Minecrafcie. Dobra, on idzie dalej, rozgląda się, patrzy na golema. Golem sobie stoi na dzwonie, normalna akcja. Farmerzy sadzą. Czy tamten jest bez koszulki? Zaraz, o co chodzi? Od kiedy villagerzy są bez koszulki? Czy ja o czymś nie wiem? Dobra, krowa sobie idzie. Nie wiem, czemu on tam... O, i ten gościu tam w domu patrzący, co jest? Ej, używanie lunety. Ej, używanie lunety w wioskach villagerów jest naprawdę creepy. Ej, co? <laughs> Co jest z tą owcą? Wytyfy. Okej, podpalił się jeszcze. Ej, i ten gościu bez koszulki. Co jest? Co jest? On sobie spalił oko tym, rozumiem, o co chodzi. Boż. Dobra, troszkę czasu zajęło, żebym skumał, co jest 5 tak naprawdę. Czy jest jakiś sposób, by się przed tym uchronić? Czy on ma po prostu respa? No słuchaj, no jest sposób. No włączasz sobie Open to LAN i po prostu odpalasz sobie Creative'a i zmieniasz sobie potem miejsce spawnu na świecie, bo jest taka komenda. Ja wiem, że nikt nie chce wpisywać Creative'a na świecie, w którym się gra survival, ale jeżeli ktoś wysadził swój spawn, no to albo mógł wcześniej myśleć, albo no skorzystać z tego. Zrobiłem UFO wejście do endu, co to znaczy? Dobra, typ na razie jest w netherze, ale z netheru przechodzi do zwykłego świata, gdzie jest... Co to w ogóle za blok jest dookoła? Zaraz, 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 zaraz. To jest jakiś texture pack, czy co? Ej, bo naprawdę nie wiem, co to jest za blok. Aha, tam jest shulker, okej, i ten shulker robi taki efekt, że on tam leci do góry. Trochę jak to, kiedy nagrywaliśmy, to jest Nuba Doknesa. Kosmici, to tam też była taka scena, że UFO porywało i po prostu odpaliśmy lewitację, a potem dodawało się w postprodukcji światła. A to jest wioska. To jest wioska w jednym <laughs> gościu, co jest? A to? Wytyfy, to jest 1.18. Patrzcie, co się wygenerowało. Wow! Ale to jest kozackie. Co jest? Wytyfy, dobrze napisał, bo innych słów na to w sumie nie mam. Czy tutaj naprawdę można by było znaleźć diamenty? Prawdopodobnie tak. Ej, ale te cave'y, one wyglądają w sumie troszeczkę jak przerobiony nether. Nether z takimi, wiecie, stalagmitami, stalaktytami i tymi innymi badziewiami. Lush cave'y w końcu dodali, to też jest okej, bo wcześniej się dało je dodać tylko za pomocą komendy, a teraz, no teraz już po prostu się da. Ej, kolejne zdjęcie z generatora, co jest tutaj w ogóle jeszcze kopalnia w środku? Ej, to jest kozackie jest. <laughs> Ktoś robił texture packa i co? Stwierdził, że wszystkie drewniane rzeczy muszą być krzywe. No, że to jest tutaj krzywe, to jest krzywe, a jedyna prosta rzecz to jest akurat miecz. Który baner jest lepszy? Mi się osobiście wydaje, że chyba ten, bo ten jest łatwo zrobić, a ten jest jakiś, no Wally mi przypomina. Relaksująca podróż. Co jest? O nie! To jest ta Exotic Machine czy coś tam. Okej, typ sobie zrobił netherowego huba, który był wielkości 1:8 w wersji jego survivalowej bazy. Ej, ale w ogóle jaką gościu ma bazę? Umówmy się, przecież to jest wielkie gówno. Kolejne próby przystosowania Minecrafta pod osoby, które słabo widzą. Wiecie co? Ja sobie w sumie tak myślę, że Mojang w sumie już zrobił jakieś ruchy w kierunku temu, bo teraz chociażby każda ruda ma inny kształt, a jak wiemy, osób, które nie widzą koloru, jest no naprawdę dużo, więc dziwię się, że w ogóle po takim czasie ktoś podejmuje ten temat. Minecraft Pocket Edition, tylko że testuje wytrzymałość mojego iPhone'a 8. On mógł to wysadzić po prostu, a to nawet nie wygląda na PE, bo w ogóle to wygląda jak Java, to jest chyba, nie, dobra, jednak po tej wodzie chyba widać, że to nie jest Java. Cheap Fast Train System Across the Water. Okej, rozumiem, że to jest po prostu tor dla minecarta, który nie wymaga dużo kładzenia torów, zamiast tego wymaga czegoś tańszego jak Soul Sand. Typ pokazuje chyba teraz, jak to robić, to znaczy, no wiadomo, jakby mamy Soul Sanda, on wypycha bąbelkami to do góry. Następnie, nie wiem, jak on będzie tego zakręt robił, bo dobra, zaraz, zaraz to zobaczymy pewnie. Tutaj będzie zakręt, prawdopodobnie, tak, tutaj będzie zakręt. Typ jeszcze tutaj robi wjazd znowu pod wodę i do Soul Sanda, rozumiem, jak to działa. Teraz chyba nadszedł czas na testowanie, nie? Bierze minecarta, wsiada do niego i jedzie. I dobra, działa. Zobaczmy teraz, jak ten jego zakręt zadziała i czy w ogóle zadziała, bo widzę, że ten film jest troszkę dłuższy, to może będzie go naprawiał. Ej, śmieszy tak, nie? Nawet tak się odbija i nawet mam wrażenie, że to troszkę szybciej. Aha, on tak to zrobił, po prostu zrobił to z zapasem takim. No mam wrażenie mimo wszystko, że to jest szybsze niż zwykły, widzicie? No to jest szybsze niż zwykły transport po torach, bo się tak odbija szybko. Przyszedł, kiedy skończyłem kłaść banery. Co to ma być? Co to jest? Jakiś wykres, statystyki YouTube'owe czy co? A właśnie, a propos statystyk, zostawcie łapkę w górę, będzie mi lepiej na sercu. A to? Zagrałem tą emotkę w środku, zaraz co? Bo to są emotki. Okej, on wyglądał, jakby się... Ojoj! Ej, fajnie by było, jakby w ogóle właśnie, Mojang. Wy, nie będę mówił. Dodajcie nam do Javy też takie emotki. Czemu my czegoś takiego w Javie nie mamy? Bo jesteśmy gorsi, bo nie mamy Windows 10? Znaczy no mam Windows 10, ale nie mam Windowsa 10, po co by grać specjalnie w Minecrafta jakiegoś odrealnionego. Dodajcie takie coś też do Javy, no bo to by było fajne. Jak robicie i tak takie kontrowersyjne, jak dla mnie, kontrowersyjne rzeczy, bo czegoś takiego nie było nigdy w Minecrafcie, no to już lećcie po całości. Ej, to jest dobre. 2 tygodnie ty budował tą statuę villagera. Dobra, czyli jemu już wiemy, po co był koper. A, bo to jest koper, nie? Bo on tutaj tak teraz, ej, fajnie się przebarwia tak miejscami, jakby naprawdę był autentyczny. Możecie kłaść lilipady na stołnie, jeżeli woda jest w półpłytce. To chyba kiedyś było, ale nie jestem pewien, więc przypominam jak coś. Było, tylko że było jak zrobić stół z lilipadami. To tak samo tylko, że schodki na przykład dajecie i w nich więzicie wodę. Po godzinach w końcu znalazłem resztę świata na Skyblocku. No, <laughs> ej, czy wy też się zastanawialiście, jak graliście na Skyblocku, czy ten świat jest naprawdę taki nieskończenie pusty, czy tylko jest do jakiegoś momentu? Teraz chyba mamy odpowiedź. Ej, to jest dziwne, w ogóle co to jest? Pokój Creepera z kleju. Kleju? Czy że chodzi o plastelinę? Nieważne zresztą, co to jest. Ważne jest to, że znaczy to nie jest kolejny niejadalny tort. Tym razem jest to tylko niejadalna dekoracja, ale przez to, że tyle się tych tortów naoglądałem, to aż bym to zjadł, bo wygląda smaczniej niż te torty, które podobno były jadalne. Aha, 1.18. To wygląda jak dziura po jakimś wielkoludzie. Kratery też takie są wodne, takie chyba widziałem już nawet. Dobra, Cave Generator 1.18. Lecimy do kolejnych rzeczy. Naprawdę jest fajne, bo w dniu, kiedy to oglądacie, to wczoraj albo przedwczoraj wyszedł właśnie ten snapshot 1.18. Znaczy to nawet nie jest snapshot, tylko to jest jakaś tam wersja testowa i no naprawdę dużo się zmieniło od momentu, kiedy my graliśmy z chłopakami na Ferranie, bo myśmy jeszcze grali nad tym takim texture packu, Boże, data packu, który nam dodawał te lush cave i tak dalej, pomimo tego, że ich jeszcze nie było oficjalnie w grze, no bo w 1.17 tego nie ma, ale teraz to wygląda o wiele lepiej. Wow, ale efekt kozacki. Fajnie, że jest też jasno w tych jaskiniach i że na przykład moby teraz mają mniejszą czułość, jeżeli chodzi o światło, to znaczy może właśnie mają większą, czyli nie spawnują się W niedojaśnionych terenach, tylko i wyłącznie w czarnych terenach, tam gdzie światło jest zero. Mały park, który zrobiłem na górze góry. Wiecie co, słuchajcie, ja nie chcę wam nic mówić, ale ja widzę jedną niepokojącą rzecz w tym zdjęciu, ale to może dlatego tylko, że jestem zepsuty, nieważne. Lecimy do następnego posta. Wow, ej, ale co to jest? Pierwszy raz widzę takiego potwora, tak ciekawie zrobionego, takiego pasza szczególnie, no w sumie tak, teraz mamy warunki do tego, bo mamy w końcu stalagmity, stalagnyty i dobra, koniec, już nie będę tego więcej wymawiał. Po prostu zwisy, będę mówił to po prostu zwisy, okej? Bo nie wiem, który jest dolny, a który jest górny, a który jest łączący. Chyba stalagnaty są łączące. Nie wiem, może mam to wygooglować? Dobra, widzę, że to są stalagnaty, czyli stalagnaty są prawdopodobnie łączone. Tak, one są łączone, ale no są też jeszcze... To jest zwisające z góry? Nieważne. Kolejny generator 1.18, dobra, zobaczmy. Ej, a to jest fajna szczelina, nie? W sumie. A to jest takie wielkie, że tam nawet widać, jak mapa się nie dorenderowuje i tylko foga widać już. Wow, okej. Ej, słuchajcie, ja jestem ciekaw, nie? Jakie domy ludzie zaczną budować w tych cave'ach? No bo nie oszukujmy się, na pewno zaczną. Przecież te cave'y są takie wielkie, że w sumie ja nie wiem, ja bym sobie mógł taki... Ja bym mógł willę zbudować w tych cave'ach i tak bym miał za dużo miejsca jeszcze. Drasher Island, 2000 na 2000 bloków. No, ktoś miał ewidentnie pasję. Ej, ale fajnie to wygląda, nie? Tak powinny wyglądać właśnie wszystkie duże rzeki, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Minecrafcie 1.18 poszerzają i pogłębiają rzeki, co będzie o tyle fajne, że teraz płynięcie na przykład łódką będzie miało więcej sensu, bo wcześniej jak płynęliście łódką, na przykład chcieliście wpłynąć w jakąś rzeczkę, to wiadomo było, że zaraz spotka was jakiś ślepy zaułek albo chociaż wiecie, taki ślepy zaułek, że trzeba na przykład przekopać 3-4 kratki, by płynąć dalej. Teraz jak są tak duże te rzeki, to raczej takiego problemu nie będzie i można sobie spokojnie płynąć rzeką gdziekolwiek raczej. Typ sobie zrobił farmę creeperów. Farmę creeperów. Dobra, to musi być ciekawe. Ile w ogóle gunpowdera? Ja. Okej, dobra. Zobaczmy teraz, jak to ma działać. Aha, nie wiadomo nawet. No cóż, to fajnie. On to nie pokazał. Poseidon. Czem... Co to? Dobra, ja chyba wiem, co to jest, nieważne, lecimy dalej. Jak to jest możliwe, że dwie gry, które są w tym samym czasie update, mają różne receptury? To jest ciekawe, Mojang, wytłumaczcie się z tego <laughs> chociażby, dlaczego barrelsy tak się robi na Javie, a tak się robi na Bedrocku. Czy ktoś z was ma jakieś racjonalne wytłumaczenie na to? No nie wiem, ja chyba ewidentnie dostrzegam to, że przy jednym Minecrafcie i przy drugim pracują dwie różne ekipy, które chyba nie mają za dużo kontaktu ze sobą poza jakimiś głównymi wytycznymi. Chociaż nawet jakby mieli wytyczne, to jak to jest możliwe, ten crafting się od siebie różni, no? Ja mówię, oni chcą nas podzielić, słuchajcie, zróbmy kampanię albo petycję, połączmy dwa Minecrafty w jeden. Będziemy mieli wszystkie fajne opcje z Windows 10, a Windows 10 nie będzie tak zbagowany. Ten sam dom w dwóch różnych grach. Czy to są Simsy? Jak tak, to ta gra się naprawdę zmieniła, bo kiedyś chyba nie dało się aż takich fajnych rzeczy robić. W sensie, wiecie, ja się zatrzymałem na Simsach 2, bo <laughs> no, <laughs> Już mam swoje lata. Ale Simsy 3 też raz odpaliłem, czy tam 2 i one były takie przełomowe. A teraz nie wiem, są Sims 4, Sims 5, coś takiego. Czy podoba wam się mój świat survivalowy? No jest całkiem w sumie klimatyczny. Farmy tutaj naprawdę nadają klimaciku. Czy to jest cmentarz? Nie, ale tak <laughs> wygląda. Nudziliśmy się na SMP, więc zbudowaliśmy to. Oj, oj, oj. To naprawdę wam się musiało nudzić. Ej, dlaczego ten księżyc odbija się w tej wodzie? To była woda? Nie, to było szkło. Czekajcie, dlaczego się tam odbijał księżyc, skoro przecież jest dzień? Dobra, ale ja tak gadam. Zamiast się skupić na konkretach na oglądaniu, to gadam o księżycu. To jest świątynia slajma? Co to ma być? O, nowe klify. Ej, popatrzcie, widzicie, to jest to, co mówiłem, bo to nie jest biom górowy, w sensie, no nie wiem, jak to się teraz tam, wiecie, rozróżnia, ale to jest tajga, tak? Bo to jest chyba tajga albo ten taki blas po prostu tajgowy. No tyle, że widzicie, jest wymieszany z górami, bo teraz góry mogą się na każdym biomie takie spawnować. Czy ma ktoś coś do powiedzenia odnośnie odnawianej energii i ta lawa do kaldrona? Rozumiem, o co chodzi. A ten tekstur pack zamienia moby w terrarię. A, wszystko zamienia w terrarię. Słuchajcie, czy w Terrarii też były zombiaki? Ja nie wiem, bo ja grałem w Terrarię, jak miałem chyba 12 lat. I to tak nie, że grałem, grałem, tylko sobie domek zbudowałem, zginąłem dwa razy i wyłączyłem, bo sobie pomyślałem, tam, Minecraft lepszy. Oczywiście ja wiem, że teraz Terraria jest zupełnie inną grą niż Minecraft był kiedyś, aczkolwiek kiedyś te gry bardzo się porównywano. Co jest? Snapshot 1.18. Ja wiem, że mieszają nam się góry z biomami, ale piramidy też. Naprawdę nie chcieli rzucić źródła nieskończonej wody do mojego attic? Co to jest attic? Zaraz, I don't know what about you talking about. <laughs> Powiedziałem coś najgorszego na świecie. Co on wyrzucił? <gasps> Co jest? Co jest? Zaraz, say what? Say what, że co? Przez nowy snapshot wszystkie takie prace straciły sens? No nie wiem, ja bym nie powiedział, bo wiecie co, te góry w Minecrafcie, one są teraz fajne, ale na pewno jestem zdania, że ktoś na Voxel Sniperze lub World Edicie byłby w stanie zrobić jeszcze ciekawsze góry. Akurat te tutaj są brzydkie, co to ma być w ogóle? Co to jest? To nie jest w ogóle ładne. God damn it. Dobra, typ tej kości na drzewo, dobra, oj, co jest? <laughs> Animacja. Jak znaleźć diamenty za każdym razem używając kleju? Nie, no to mi się wydaje, że to już jest bajc. To już nie może mieć prawa bytu. No jak diamenty pod klejem w ogóle? To na jakim poziomie by się diamenty miały pokazywać? Ej, co jest? Jak typ w ogóle... Ej, co jest? Jak go ściga? Nie łatwiej jest mu po prostu zabić go? Przecież on go jeszcze zabije. On biegnie po lodzie. Czy on ma lepiej? On ma lepiej, bo on go chyba dogania. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ej, co jest? Coś się tutaj powaliło z generatorem, czy co? Nie wiem, ale fajny efekt w sumie. Ktoś przyszedł z pomysłem, żeby dodać opuszczone portale do endu. No to chyba troszeczkę odbierze magii. Ej, to jest mocne, nie? Że on jakby wychodzi z podziemi i tymi palcami szarpie za trawę. A to co? Jak zrobić bubble water entrance? <laughs> To znaczy wejście bąbelkowe? Ja nie czaję za bardzo. Dobra, to jest winda na razie z tego, co widzę, nie? Czyli jakby jedna strona was ciągnie w dół, druga wypycha do góry. No i to po prostu o to chodzi. No dobra. No widzicie, no i to jest to, o czym mówię, czyli jakby Kreatywności ludzi nigdy nie zastąpi żaden generator map. A wy pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę pod tym filmem, bo filmy są codziennie i będą jeszcze szybciej z Reddita, jak zostawicie 10 tysięcy łapek w górę, więc 10 tysięcy łapek w górę i się widzimy na Reddicie. Możemy już jutro, ale dzisiaj zostawicie 10 tysięcy łapek w górę. Ale to tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić i że słońce wam nie przygrzeje za bardzo. Cześć!